Cześć, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maksa. Bez przedłużania myślę, że możemy zacząć. A co dzisiaj przed nami? Yy, siedmioosobowy model Daci. Co z tego będzie? Ktoś ukradł wizerunek Garbusa. Volkswagen chyba się wkurzył. Lecimy. Jak może wiecie, jedynym siedmioosobowym modelem Daci aktualnie jest Lodgy. Yy, takie duże pudło plastikowe, typowe auto dla rodzin albo dla taksówkarzy, bo to w sumie jedyne dwie opcje, chociaż nie, nie wiem, czy chciałbym mieć to jako auto rodzinne, yy, ale pomijając. Yy, pomijając, że to już mega stary model, yy, jak na dzisiejsze lata, na rynku jest od prawie dziesięć lat, yy, więc pewnie technologicznie ma z dwanaście albo trzynaście, to jest naprawdę dużo w dzisiejszych czasach. Yy, no jest już to bardzo przestarzała konstrukcja, silniki, jak i wszelkie rozwiązania. To już nie jest dwudziesty pierwszy wiek, <laughs> tak byśmy powiedzieli. Mm, oczywiście jak to Dacia broni się swoją ceną, ale wiemy, cena to nie wszystko, bo yy, no to już nieraz tak było, że były tanie auta, no i jakoś się nie sprzedawały. Yy, Dacia jednak szykuje nowy model i zamierza go pokazać na wrześniowych targach w Monachium. Właśnie, od dawna, jak może zauważyliście, yy, po internecie krąży zdjęcie nowego Dustera, takie dosyć duże czarne auto, yy, długie, z nowym znaczkiem już Daci, yy, i nazywają ją Bigster, czyli Dacia Duster Bigster, yy, no bo oczywiście urosła. Yy, moim zdaniem jednak to nie będzie ten, to nie ten model Dacia chce nam pokazać yy, w Monachium. Yy, a dlaczego? Yy, dopiero co wyszedł lifting aktualnego Dustera, yy, więc nie opłacałoby się im go wypuszczać. Yy, poza tym sam model Dustera aktualny nie jest stary, bo ma tam chyba dwa albo trzy lata. No więc naprawdę Dacia nie opłaca się teraz wypuszczać nowego modelu, kiedy aktualnie w salonach mają coś świeżego i co jest jeszcze na czasie w miarę. Yy, właśnie dlatego uważam, że to właśnie następca Lodgy zostanie pokazany we, yy, we wrześniu w Monachium. No nic, zobaczymy we wrześniu. Jak to zobaczyłem, oto mnie naprawdę trochę zniosło z nóg. To, co teraz widzicie, to nie jest kolejna reaktywacja e, Volkswagena Garbusa, czy New Beetle'a, Beetle'a, wszystkie te nazwy. Zresztą ten model za każdym, za każdą generacją przybiera inne nazwy, dlatego teraz nazywa się inaczej, ale to zupełnie z innego powodu. Bo najpierw był oczywiście Garbus, czyli ten pierwotny, e, następnie był New Beetle, kiedy, który był reaktywacją w dwutysięcznym chyba roku, czy dziewięćdziesiątym ósmym, e, oraz na koniec był Beetle.
To, co teraz właśnie widzicie, to jest popularnie zwana chińska podjeba. Yy, sorry, bo naprawdę nie potrafię tego inaczej nazwać. Yy, chińska marka, nawet nie wiem, yy, co jest tu marką, a co jest modelem, ale to się chyba czyta Great Wall, to jest marka. Yy, dosłownie zaczynała od Volkswagena cały projekt poprzedniego Beetla. I w sumie jest to Volkswagen, yy, więc mi tam to lata i powiewa. Natomiast yy, Garbus i Beetle są swego rodzaju klasykiem i wydaje mi się, że nie powinno się ich ruszać. Mm, bo dodali tutaj również elektryka, no za co, za co ja już totalnie nie przepadam, jak Volkswagen i elektryk to już jest naprawdę totalnie nie dla mnie. E, więc tylko bardziej po prostu to zniszczyli. Na dodatek wpierdolili tam jeszcze do tyłu jedne drzwi, nie wiadomo tylko po co. E, tylko Chińczycy mogli na to wpaść. Gratulacje! Okej, teraz przejdźmy do tych cotygodniowych memów. Co robisz? Szukam kasy. Poprzedni właściciel mówił, że włożył w B M W worek pieniędzy. Oto kolego, trochę poszukasz. <laughs> Rząd. Liczba zachorowań nie jest wysoka. Liczba nowych zachorowań. <laughs> Oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, jest to popularna skocznia, popularna parę lat temu, parę lat temu skocznia pana Pawła, który właśnie skakał, no i jest kurwa wysoko. A na koniec jedyny ocalony, lewitujący Polonez Borewicz. Chyba go wyciągnęli z tego, z Cyberpunka. <laughs> Okej, to już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. E, oczywiście zapraszam już za tydzień w środę o dwudziestej na kolejny odcinek serii tygo-, Tygodnia na Maksa. E, no i dziękuję Wam wszystkim bardzo za obecność i na razie. Cześć!